Dzień dobry, dzisiaj prezentujemy piękną monetę australijski kangur, potocznie po polsku zwana. Jest to jedna z najsłynniejszych monet bulionowych bitych w Australii przez najstarszą mennicę Permint. Jest oczywiście z czystego srebra o próbie 9999 i wadze 1 uncji trojańskiej. Wyróżnia się bardzo ciekawym rewersem spośród pozostałych monet inwestycyjnych. Co więcej, posiada dodatkowo zabezpieczenie w postaci wygrawerowanej litery P. Postaram się Wam tutaj tą P pokazać. Tutaj taka drobna, widzicie? Po prawej stronie. O, tutaj gdzie mój palec. Moneta bardzo piękna, jedna z najpopularniejszych, dlatego można ją wymieniać wręcz na całym świecie. To jest taki mój sposób na przechowywanie kapitału. Z ciekawostek mogę powiedzieć, że miałem szczęście kupować te monety w granicach 80 zł. Obecnie kosztują około 160, 150, 160, zależy w jakiej mennicy. Także myślę, że na chwilę obecną nie tylko przechowywanie kapitału, ale również dobra inwestycja. Dziękuję i zapraszam do kolejnych filmów.